Cześć, z tej strony Gosia.
Miłosz.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku u nas na kanale. Dzisiaj będzie domowy vlog. Tak, mamy karton po oleju kujawskim.
Nakupiliśmy cztery litry.
Tak, bo no właśnie, kupiliśmy dużo rzeczy na zapas, bo byliśmy w Biedrze, bo mamy akurat najbliżej do tego sklepu i było dużo promocji, że można było kupić sobie właśnie rzeczy na zapas, takie, co się nie psują promocyjnie. I oczywiście, jeśli nas lubicie, lubicie nasze filmy, to zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału. Nadal wiele osób nie subskrybuje, pięćdziesiąt procent z Was ogląda bez suba, więc może warto to zmienić i nas wesprzeć.
Nie, ładnie.
No, więc my przechodzimy do zakupów. Miłosz mówi, że najpierw zaczniemy od rozpakowania niezdrowych rzeczy z kartonu po oleju kujawskim.
To było paskudne.
Kupił sobie, tak, kupił sobie drożdżówkę z makiem Miłosz.
O.
Ja, ja nie lubię tych drożdżówek, także ja nawet ich sobie nie kupuję.
Nie było bagietki.
Tu Miłosz kupił Cheetosy pizzowe, bo wczoraj tak rozmawialiśmy o y, takich y, przekąskach i Miłosz stwierdził, że musimy kupić Cheetosy. Także no trzy paczki trzeba było kupić, bo trzeci był za złotówkę, tak?
Tak wylosowałem w moim szejkomacie.
No to jest naprawdę, powiem wam, jakiś podsłuch w tych telefonach, bo to jest niemożliwe. My nigdy nie kupowaliśmy Cheetosów i nagle Miłoszowi wypadły, także no to musiał być podsłuch. Y, jogurty kupiliśmy, te owocowe co zawsze. Tak, dużo jogurtów i Miłosz kupił swoje serki homogenizowane i jeszcze kupiliśmy pomidory. Tym razem nie koktajlowe, tylko te takie pomidory śliwkowe, to jest chyba odmiana lima. Coś dla odmiany, żeby było coś innego. I kupiliśmy mąkę, bo będziemy piec bułki wrocławskie, które no próbowaliśmy upiec, ale w końcu nie doszło to do skutku, bo stwierdziłam, że za dużo czasu to zajmie. I w, w weekend będziemy piekli chlebek ziołowy.
A w piątek będzie wolny, to damy radę.
Tak, a w piątek mamy wolne, więc to jakoś pójdzie. Kupiłam też brokuły, bo były na promo. Kupiłam, yy, kupiliśmy ten chleb Gepard trzy, to zamrozimy i będzie.
Trzy. Tak.
Tak. Do chlebka ziołowego kupiłam yy, też bazylię, wzięłam. Bo wiecie, bazylię ja sobie później ją rozmnożę i będę hodować, a strasznie droga jest, osiem złotych taka bazylia w doniczce, także kosmos. Yy, tak.
Szynkę kupiliśmy.
Tak, szynkę kupiliśmy, polędwicę sopocką.
Dwie sztuki.
Tak, yy, dwie sztuki, bo jeszcze mieliśmy na nią promocję, wiecie, z tych rzeczy najczęściej kupowanych, to ją wzięłam. A następnym razem spróbujemy tych y, głodniaków, bo ponoć mają bardzo dobry skład. Y, jeszcze kupiłam sałatę, wzięłam, bo my jemy sałatę do wszystkiego. Y, wzięliśmy też śmietankę trzydziestkę, też do chlebka, bo będziemy robić z niego masło.
A z tego, z tej wody, jak to się nazywa? To jest maślanka czy nie, serwatka.
Tak.
Tak, to to wlejemy do tego chlebka.
Po cztery kupiłem takie i takie.
Tak, Miłosz kupił cztery po cztery princessę. Nie wiem po co, jak, ma, jak mamy tyle słodyczy, Miłoszu.
Kokosowe i mleczne. Bo były na przecenie o połowę.
Tak, jeszcze więcej jogurtów wzięliśmy. Wzięliśmy czosnek.
Zdrowe parówki.
O, o tak, zdrowe parówki. Jeszcze jeden chleb tutaj się mu zaplątał.
Sokoliki.
Co tu jeszcze wzięliśmy? Ogórka wzięliśmy. Jabłka wzięliśmy.
Dużo cukru.
Tak, dwa, dwa kilo cukru, bo drugi był za złotówkę, wiecie, to do ciasta się zużywa, a się nie psuje.
Dwa kilogramy.
Yy, Tutaj zdrow- ze zdrowych rzeczy wzięliśmy cebulę.
Dwa kujawskie oleje.
Tak, bo drugi był za złotówkę też.
Gosia mówi, po co mi cztery litry oleju?
Ta, tak, także dzisiaj było dużo promocji.
Ale to było dwadzieścia złotych taniej.
No i wzięliśmy jeszcze pomarańcze deserowe. Ostatnio mieliśmy grejpfruty. Tym razem wzięliśmy pomarańcze, bo też były przecenione. I te deserowe były ostatnio dobre też, jakie jedliśmy. Parę ziemniaków wzięliśmy.
A był taki pan, co tak przegrzebywał, jakby tylko łopatę mu dać, to wszystkie by przerzucił.
Tak. No. Rył jak kret.
Strasznie.
Normalnie.
Karton drugi, trzeci, worki zabiera.
I, I każdy ziemniak ogląda pod lupą, nie? Nie wiem, co tam w ziemniaku może być, no ale spoko. Co tam jeszcze? Marchewki wzięliśmy, bo my jemy marchewki do wszystkiego prawie. Wzięliśmy Merci, bo było w promo.
To są imieninowe Merci.
Urodzinowo, imieninowe, wiecie, na różne okazje.
To jest najlepszy prezent, zawsze działa.
Tak, wzięliśmy też aromat cytrynowy do ciastek, jakby nas wzięło na pieczenie. I też wzięliśmy drożdże do tego chlebka i do bułek, które będziemy piec. Jeszcze jedna torba jest, czy wszystko?
No wszystko już.
No, także...
Ile ty myślisz, że my nakupiliśmy?
Nie wiem, także tak się prezentowały nasze zakupy.
Gosia tu już kolanem trzymała te zakupy na tej kasie samoobsługowej.
No. Ile wydaliśmy?
Wydaliśmy, to miałeś dziesięć złotych tam było za szynkę?
No, niecałe.
Bo Gosia poszła na drugą kasę, na drugą to...
Tak, bo my to już, wiecie, na dwie karty Biedronka jedziemy promocję.
To sto siedemdziesiąt pięć złotych wydaliśmy, a rabatu mieliśmy sześćdziesiąt sześć złotych.
No. Tak, także tak wyglądały nasze zakupy. I my teraz będziemy siadać do kolacji i wiecie, relaks po pracy.
Bułka drożdżowa z makiem.
Tak.
Znowu jedzenie.
Tak, znowu jedzenie. Jest to już trzeci dzień, jak nagrywamy tego vloga.
Dzisiaj takie halloweenowe kolory.
Tak, halloweenowe, jesienne kolory, bo dzisiaj robimy zupę krem z dyni, tą, którą wam pokazywaliśmy kiedyś, że kupiliśmy.
Osta- Ostatnia była niesamowicie dobra.
Tak.
Lepsza niż poprzednia.
Także no dzisiaj jest zupa dyniowa i będziemy robić chlebek ziołowy z Thermomixa.
Także wiecie, żeby już jak piekarnik będzie nagrzany, żeby to wykorzystać i jeszcze rozważam, czy nie upiec ciasta, bo mi kawałek jabłka został. I mam jeszcze jabłko w lodówce, to może upiekę ciasto. Ale to już poza kadrem, bo ten vlog będzie dość długi. I byliśmy jeszcze w Agata Meble, to pokażemy Wam, co kupiliśmy.
Bo dzisiaj mamy urlop.
Tak, jest urlop, także dużo rzeczy załatwiliśmy.
Tyle światła widać.
Tak, za- zamówiliśmy też regał na rośliny i zamówiliśmy stolik kawowy. Chcieliśmy kupić jeszcze szafkę R T V, ale jakoś nic nam się nie podobało. To, co nam się podobało w internecie, to na żywo masakra.
Paskudztwo.
Tak paskudne były te meble. Ale kupiliśmy coś od ręki, więc już Wam pokazujemy, co to jest.
Jak sami widzicie, na wejściu nic wcześniej nie mieliśmy.
Tak, nie było nawet gdzie usiąść, buty na czym założyć i kupiliśmy taką oto pufę. I powiem Wam, długo szukaliśmy czegoś takiego. Długo myśleliśmy o czymś takim, bo to ma idealnie kolor taki sam jak nasza kanapa. Więc jak coś, to można sobie przystawić ją też do kanapy i będzie fajnie wyglądać. I my kupiliśmy ją z ekspozycji.
Za sto osiemdziesiąt złotych.
Tak, była przeceniona z trzystu paru, także y, okazja.
I jeszcze w środku ma gigantyczny pojemnik.
Tak, ma duży schowek, więc też fajnie. I tutaj kupiliśmy też inne <laughs> rzeczy. Y, kupiliśmy taką kopułkę na cytrynkę, żeby nam nie wysychała, bo u nas jest bardzo suche powietrze w mieszkaniu, także ta cytryna po jednym dniu, jak się ją przekroi, to jest do wyrzucenia. Kupiłam też sobie plastikową miskę do robienia ciasta, mieszania sałatek, wiecie, taka miska jest potrzebna.
Czyli mojej nie kradła.
Tak, i dlatego, że kradłam Miłoszowi, to kupiłam sobie też metalową miskę na jakąś surówkę, wiecie, też przydatna rzecz w domu, a nie mieliśmy czegoś takiego.
O właśnie. Mamy moją dyżurną na płatki.
Także tak wygląda ta pufa. Ona jest trochę tutaj przybrudzona, taka okurzona, ale ja sobie to tak wyczyszczę parownicą i mydełkiem, więc powinno być fajnie i się cieszę, że była dużo tańsza.
Ale tak, masz parownicę.
Wiem, że w Action są też podobne pufy, ale te pufy z Action jakoś mnie tak nie przekonują. A ta jest fajna, duża, dwuosobowa, można sobie usiąść. Także fajnie. Jestem zadowolona, że ten kolor nam się trafił taki sam. Tak się prezentuje nasz dzisiejszy obiad. Miłosz już w gotowości. I tak, tak wygląda ten chlebek.
No co?
My zrobiliśmy tym razem pół porcji i będziemy go sobie tak maczać w zupce.
Ostatnio jak była pełna porcja, to na koniec już robiłaś.
No.
Nie dam rady, zbyt ziołowo.
Tak, ale tym razem mniej, tak że będzie na dwa razy tyle co zupy.
Z tymi ziołami to trzeba delikatnie, bo jak się przesadzi, to potem on jest aż za intensywny i, i nie da się potem tego tak jeść.
No. Tak. No, ale zobaczcie, jak pięknie słońce dzisiaj świeci. No dawno nie widziałam tyle słońca, co dzisiaj.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wiecie, nie tak łatwo pokazać zmiany w mieszkaniu, bo jak się okazało, na meble się bardzo długo czeka. Nasz regał roślinny będzie za dwa tygodnie, a stolik kawowy dopiero w marcu.
Tak, czyli za jakieś sześć siedem.
Tak, także no, ja nie sądziłam, że w dzisiejszych czasach takiego konsumpcjonizmu i dużej ilości rzeczy w sklepach są takie terminy oczekiwania na meble. No ale cóż, nie pali na się z tym stolikiem, to poczekamy. Dzisiaj będziemy też zamawiać szafy w końcu, więc no już trochę się umeblujemy i pochowamy trochę tych pierdół.
Pieniądze.
Tak. Więc to by było na tyle w dzisiejszym vlogu i jeśli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia lajka, komentarza i oczywiście będzie nam bardzo miło, jeśli nas zasubskrybujecie, bo to nam się pomaga rozwijać, nasz kanał się rozrasta i jest nam bardzo miło z powodu każdego nowego subskrybenta.
Zdobywamy nowych wyznawców.
Tak, to do następnego. Pa!
Trzymajcie się.